Jacksepticeye.
Typowy Lannister się pyta, czy będziemy coś nagrywać o problemach marki Disco Elysium. Nie myśleliśmy o tym, ale to brzmi jak temat dla Wojtka, bo Wojtek lubi grzebać w problemach studiów.
To brzmi jak temat dla Wojtka. W cudzych problemach.
Być może słyszeliście o takiej grze jak Disco Elysium i być może słyszeliście o tym, przez co przechodzi w ostatnich miesiącach estońskie studio Zaum. W dużym skrócie, pod koniec 2022 roku na jaw wyszło, że ze studiem pożegnali się, wbrew swojej woli, kluczowi twórcy gry, m.in. Robert Kurvitz, ojciec świata Disco Elysium. Później zaczęły wypływać różne informacje, głównie od samych usuniętych ze studia osób. Zaczęli oni snuć narrację o pozbawionych skrupułów biznesmenach, którzy postanowili pozbawić ich dzieła życia i ukraść im Disco Elysium, co zostało szybko podchwycone przez publiczność, która zazwyczaj łatwo podłapuje opowieści o złych krawaciarzach wyzyskujących biednych artystów, robiących fajne gry. Czemu się nie dziwię, bo to tak też czasami wygląda, często wygląda. Zazwyczaj tak wygląda. Ale w odpowiedzi na te zarzuty zaczęła wypływać wersja zdarzeń z drugiej strony, która sugerowała, że istniały inne, bardzo poważne powody przymusowego rozstania ze studiem. Kanał People Make Games niedawno postanowił przeprowadzić śledztwo i naświetlić sytuację z każdej strony konfliktu i spróbować odpowiedzieć na te najważniejsze pytania. W ramach reportażu pojechali m.in. do Estonii i przeprowadzili wywiad zarówno z kluczowymi postaciami tej afery, jak i innymi pracownikami studia. Cały reportaż wam bardzo polecam, bo to jest po prostu kawał dobrej roboty. Całość bardzo szczegółowo zarysowuje nie tylko aferę, ale również jej szeroki kontekst, m.in. historię powstania samego studia, jak i Disco Elysium. Materiał trwa 2,5 godziny, albo więcej, jeśli dodamy do tego całość opublikowanych wywiadów, które do samego reportażu trafiły tylko częściowo. Dlatego postanowiliśmy zrobić dla was streszczenie najważniejszych rzeczy, których dowiedzieliśmy się o zamieszaniu wokół studia Zaum. Na początek, żeby upewnić się, że wszyscy jesteśmy w temacie, Disco Elysium to niezależna, detektywistyczna gra RPG autorstwa estońskiego studia Zaum. Gra zasłynęła swoim podejściem do gatunku RPG oraz nastrojem, postaciami i historią. Świat gry jest przesiąknięty polityką, różnymi poglądami, ideologiami i filozofią, co ma o tyle znaczenie, że uniwersum gry jest jakby odbiciem naszego świata. Absolutnie jedna z najbardziej wyjątkowych rzeczy, jaką można znaleźć chyba w całej historii gier, co docenili zarówno gracze, jak i krytycy. Disco Elysium obecnie ma 91 na Metacriticu i zdobyło mnóstwo nagród i nominacji. W 2019 roku na The Game Awards było nominowane w 4 kategoriach: za najlepszą grę indie, najlepszego RPG, najlepszą narrację i najlepszy indie debiut, i wszystkie wygrała. Gra powstała na bazie książki Sacred and Terrible Air, napisanej przez wspomnianego Roberta Kurvitza, który jest jednym z założycieli Zaum i kluczową osobą przy produkcji samej gry.
Kurwitzowi w wydaniu książki pomógł znany, kontrowersyjny estoński autor Kaur Kender, który później namówił go również na założenie studia i przeniesienie książki Kurwitza w świat gier. Z ważnych postaci warto wspomnieć również o Aleksandrze Rostowie, dyrektorze artystycznym gry, oraz Helen Hindpere, jednej z pisarek. Warto podkreślić, że oboje byli bliskimi przyjaciółmi Kurwitza. Z tworzeniem gier jest taki problem, że trzeba na to dużo kasy, którą studio musiało gdzieś znaleźć. Pierwszym dużym inwestorem był estoński biznesmen Margus Linnamäe. Później pojawił się Ilmar Kompus oraz jego partner biznesowy Tonis Havel, który jakieś 10 lat temu zamieszany był w wielki finansowy skandal. On sam oficjalnie został bankrutem, plus do tej pory jest winien kilka milionów euro. Tonis Havel oficjalnie nie jest udziałowcem studia, ale są podejrzenia, że jest takim cichym udziałowcem, a za słupa robi jego partnerka Anu Reimann. W międzyczasie zmieniały się te proporcje w udziałach, zmieniała się też struktura i dochodziły jakieś nowe połączone firmy. Nie chcę was zarzucać tymi biznesowymi informacjami, skupię się na tym, co potrzebne do zrozumienia sytuacji. Podczas produkcji gry studio potrzebowało więcej pieniędzy, które dosypywał Margus Linnamäe, będący dalej głównym inwestorem, posiadając ponad 85% udziałów. Zmieniło się to w 2020 roku. Główni twórcy gry, czyli Kurwitz, Rostow i Kender, posiadali wtedy po nieco ponad 10% udziałów w firmie, Ilmar Kompus ponad 22%, a Margus Linnamäe niecałe 47%, przez co przestał być głównym inwestorem, czyli takim posiadającym ponad połowę udziałów. W 2021 roku Linnamäe postanowił sprzedać swoje udziały w studiu, które postanowił odkupić Ilmar Kompus, dzięki czemu Kompus posiadał wtedy ponad 69% udziałów i stał się w ten sposób udziałowcem większościowym, co dawało mu kontrolę nad firmą. Na odkupienie udziałów od Linnamäe Kompus potrzebował 4,5 miliona euro i 300 tysięcy miał wyłożyć z własnej kieszeni, 1 milion 200 tysięcy pochodziło z pożyczki, którą zaciągnął dla niego Kaur Kender za pośrednictwem innej firmy Disco Elysium UK Limited, założonej w 2019 roku, która oficjalnie trzyma prawa do Disco Elysium. To w sumie nie jest takie ważne, ale warto o tym wspomnieć. I tutaj zaczyna się cała afera. Skąd Ilmar Kompus wziął brakujące 3 miliony euro? Rzekomo miał sprzedać podstawionej przez siebie firmie za 1 euro grafiki koncepcyjne i zarys nowej marki, którą następnie odkupiło studio Zaum za 4 miliony 800 tysięcy euro. I następnie użył tych pieniędzy do wykupienia udziałów. Więc wytłumaczę wam, co się stało. Właściwie o co oskarżają go Kurwitz i Rostow. Kompus miał użyć pieniędzy studia, aby wykupić kontrolę nad studiem. Kurwitz i Rostow twierdzą również, że pozbyto się ich, ponieważ po odkryciu tego dealu chcieli zobaczyć oficjalne dokumenty, bo podejrzewali, że ta transakcja mogła nie być do końca legalna. Wskazując jednocześnie na Tonisa Havela, partnera biznesowego Kompusa, który przecież już był umoczony w jeden przekręt finansowy. Co ciekawe, pozew z podejrzeniem popełnienia przestępstwa złożył również Kaur Kender, który jednak szybko go wycofał, samemu przyznając, że nie było ku temu dobrych podstaw. Jest tutaj dużo pytań i wątpliwości, Ilmar Kompus twierdzi, że wszyscy udziałowcy byli świadomi tej transakcji, czemu Kurvitz i Rostow zaprzeczają. Nie tworzono również żadnych zapisów czy nagrań ze spotkań udziałowców, więc nie ma dowodów i w większości przypadków jest to słowo przeciwko słowu, co samo w sobie jest dziwne, takie nieformalne podejście przez doświadczonych biznesmenów w decyzjach dotyczących milionów euro. Pytanie, czy doszło tutaj do jakiegoś przekrętu, czy przejęcie akcji przez Ilmara Kompusa było nielegalne? Tego nie ma jak rozstrzygnąć, przynajmniej my tego nie możemy rozstrzygnąć, to będzie musiał zrobić sąd. Niezależnie od werdyktu, Kurvitz i Rostow twierdzą, że właśnie dlatego zostali zwolnieni, ponieważ zadawali niewygodne pytania, no ale druga strona twierdzi, że powód był zupełnie inny. Mówi o tym Ilmar Kompus oraz potwierdzają to inni pracownicy studia w wywiadach dla People Make Games. Okazuje się, że Robert Kurvitz jest bardzo utalentowanym pisarzem, ale do jego talentów nie należy bycie dobrym liderem. Pracownicy opowiadali o wielu toksycznych zachowaniach artysty, o tym, jak potrafił bez zastanowienia w brutalny sposób odrzucić pracę innych, o tym, jak tworzył wokół siebie tak zwane inner circle, czyli kółko jego najbliższych współpracowników, sprawiając, że reszta czuła się źle lub niedoceniana. Jedną z najgorszych historii jest ta, w której Kurvitz polecił jednemu z pisarzy, aby kazał młodszym scenarzystom wykonać jakieś zadanie próbne, aby sprawdzić, czy nadają się do prac nad kolejną grą. Następnie powiedział, że ich prace są świetne, ale jednak postanowił ich odrzucić. Co również polecił zrobić temu samemu pisarzowi, po czym okazało się, że Kurvitz nigdy nawet tych prac nie sprawdził. Robert Kurvitz według opowieści współpracowników miał być zapatrzonym w siebie artystą, który wprowadzał do studia toksyczną atmosferę i za nic nie liczył się z innymi ludźmi, traktował ich bardzo instrumentalnie. Gdy autorzy reportażu People Make Games skonfrontowali Kurvitza z opiniami jego byłych współpracowników o pracy z nim, odpowiedział długim, przeintelektualizowanym listem, w którym w żaden sposób nie zaprzeczał tym oskarżeniom. Zamiast tego całą jego odpowiedź można podsumować jako: jestem artystą, moim zadaniem jest pisać, nie będę wchodził w tę dyskusję. Problemem miało być również zaangażowanie zwolnionych osób w tworzenie edycji Final Cut. Robert Kurvitz miał ponoć w żaden sposób nie pracować nad wersją reżyserską, podobnie Aleksander Rostow. Obaj mieli zrzucić swoje obowiązki na innych, a samemu pójść na ciągle wydłużający się urlop. Oni sami tłumaczą, że po ogromnym crunchu, po doprowadzeniu Disco Elysium do końca, potrzebowali przerwy. Problem w tym, że wygląda na to, zrzucili swoje obowiązki na innych pracowników, którzy również też przecież potrzebowali przerwy, bo pracowali nad tą samą grą i też byli zmęczeni. Razem z nimi zwolniona została również wspomniana wcześniej Helen Hindpere, która pomimo tego, że widnieje jako główny pisarz edycji Final Cut, ponoć nie napisała nawet jednego słowa na potrzeby nowej edycji i ogólnie nie spełniała się jako lider. Sama broni się w ten sposób, że była zajęta pracowaniem nad dubbingiem całej gry, co samo w sobie było ogromnym wyzwaniem. Tym, co miało ostatecznie przesądzić o wyrzuceniu twórców ze studia, Miała być próba kradzieży kodu źródłowego Disco Elysium oraz plany założenia nowego studia przez Kurwitza i wybranych kilku osób z jego wewnętrznego kręgu przyjaciół. O tym, że były takie plany, opowiadał Ilmar Kompus oraz zasugerował to Petteri Sulonen, którego Kurwitz miał poprosić o udostępnienie kodu źródłowego gry. Jak widzicie, nie jest to sprawa, w której łatwo wyciągnąć wnioski. Czy wykupienie udziałów przez Ilmara Kompusa było legalne, czy twórców pozbyto się przez toksyczne zachowania i zrzucanie obowiązków na innych, a może był to tylko wygodny pretekst, aby się ich pozbyć. Być może kiedyś poznamy prawdę, czy to w ramach rozpraw sądowych, czy wypowiedzi kolejnych osób ze studia. Całość jest dalej bardzo rozwojowa, tak samo jak status ewentualnej kontynuacji Disco Elysium. Z wywiadu z Ilmarem Kompusem wynika, że sequel prawdopodobnie w tym momencie nie powstaje, czego bezpośrednim powodem jest ta afera. To, że miał powstać, wiemy na pewno, bo preprodukcja miała wystartować już po premierze jedynki. Dochody z dwójki były częścią z umów między udziałowcami, na potrzeby czego założono oddzielną spółkę New Elysium, która posiada prawa do sequela, a udziały w niej do tej pory podzielone są porówno między stronami sporu. Można się też zastanawiać, na ile Disco Elysium 2 powtórzy sukces bez kluczowych osób stojących za jedynką i ojca tego świata. Zaum cały czas rekrutuje nowych artystów i obecnie jest już chyba ich więcej niż za czasów pierwszego Disco Elysium. Jedynka okazała się sukcesem, więc dwójka prawie na pewno dostanie większy budżet. W studiu dalej pracuje również wiele osób, które też miały ogromny udział w stworzeniu Disco Elysium. Dla nich dwójka nie będzie już pierwszą grą w życiu i posiadają teraz więcej doświadczenia. No i przecież znamy świetny przykład, że brak współpracy z oryginalnym twórcą uniwersum nie musi oznaczać, że nasz produkt wyjdzie słaby, tak samo jak współpraca z nim nie musi oznaczać, że wyjdzie dobry. Pamiętajmy też, że rozszerzenie Final Cut powstało praktycznie bez udziału Kurwitza i Rostowa, a po ich odejściu sytuacja i atmosfera w studiu może się poprawić. Pracownicy ponoć też nie są bardzo zmartwieni tym, że Kurwitz nie będzie już kierował produkcją, co wynika z wywiadów z nimi. W kontekście tego wszystkiego nie przekreślałbym możliwości, że sequel będzie dobry, bardziej martwiłbym się, czy w ogóle powstanie. Co do Kurwitza i Rostowa, prowadzą oni batalię sądową o prawa do studia i Disco Elysium. W zeszłym roku założyli oni własne studio Red Info Box i ponoć podpisali jakąś umowę z chińskim NetEase, studiem znanym głównie z gier mobilnych, m.in. Diablo Immortal. Jako podsumowanie całej sprawy spodobał mi się komentarz pod reportażem People Make Games. Wygląda na to, że biznesmeni są dwulicowi, artyści neurotyczni, a pracownicy jak zwykle zostali na lodzie. Opowieść stara jak świat. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.